Dzień dobry, witamy Państwa. Kolejny odcinek programu Po Stronie Konsumenta. Witają Państwa i Karol Wenus.
Marcin Lizurek?
Szanowni Państwo, dzisiaj będziemy kontynuować tematy spadkowe, bo to są kwestie, które bardzo Państwa interesują z tego, co widzimy, co czytamy w komentarzach, widzimy liczbę wyświetleń. No to są tematy, nie ukrywajmy, z którymi każdy z nas musi się prędzej czy później zmierzyć. I dzisiaj poświęcimy program takiej jednej kwestii, a jak właściwie mamy podzielić spadek z innymi spadkobiercami, z którymi nie mamy żadnego kontaktu. No bo oczywiście może być tak, że rodzina ta najbliższa doskonale się zna, no i w przypadku śmierci jednego z członków rodziny, po którym ta rodzina dziedziczy, wszyscy się znają, umawiają się do notariusza, idą wspólnie, dzielą spadek, w ogóle bez żadnych kłótni. No i to jest idealny przykład, ale jak wiemy, życie rzadko bywa idealne. I może być taka oto sytuacja, że wiemy, że są inni spadkobiercy, ale nie mamy z nimi kontaktu od wielu, wielu lat. Dzisiaj opowiem swoją historię, w której uczestniczyłem jako kurator nieznanego miejsca miejsca zamieszkania, gdzie ostatni kontakt z nim był w roku 85 i od 85 roku nie było wiadomo, czy on nadal żyje, gdzie się znajduje, no ale jeżeli żyje, to jest spadkobiercą. No i teraz jakoś trzeba z tym ambarasem sobie poradzić. Więc powiemy o tym, co konkretnie krok po kroku możemy zrobić, bo to nie jest tak, że jeżeli nie znamy miejsca zamieszkania innych spadkobierców, to właściwie już nic z tym nie da się zrobić. Otóż nie, prawo przewiduje takie rozwiązania, żeby sobie z tym poradzić. No ale właściwie po co mamy szukać tych spadkobierców? Jaki mamy w tym interes?
No mamy przede wszystkim taki w tym interes, aby zakończyć regulowanie spraw spadkowych i żeby spróbować uzyskać to jakąś taką korzyść majątkową i uregulowanie, taką stabilność sytuacji, zapewnienie sobie stabilnej sytuacji. To, o czym dzisiaj będziemy mówić, są dość uniwersalnymi instytucjami prawa, takiego przede wszystkim prawa procesowego, sądowego. I będzie miało to zastosowanie do większości procesów sądowych, gdzie na przykład kogoś pozywamy, a nie znamy adresu takiej osoby. No dobrze, ale to zaczniemy od tego, jak się do tego zabrać, ale zanim o tym oddaję głos jeszcze Karolowi.
To tak, to ja mam do Państwa bardzo wielką prośbę, jeżeli mogę.
Rozwijamy się, jesteśmy świeżym kanałem, choć już to 65. odcinek Po Stronie Konsumenta, ale nagrywaliśmy na innym kanale na YouTubie, dlatego bardzo nam pomoże, jeżeli zostawią Państwo subskrypcję dla naszego cały czas nowego kanału, zostawią lajka pod filmem, łapkę w górę, no i jakiś komentarz, który po pierwsze zwiększa zasięg tego programu, a jest on, mam wrażenie, bardzo ważny i takich kwestii dotyczy, ale także no to zawsze jest ciekawe dla nas wchodzić w dyskusję w komentarzach z Państwem, dlatego prosimy o komentarze, lajki i suby dla kanału.
No dobrze, to teraz przejdę do tego, jak się faktycznie do tego zabrać. No i wyobraźmy sobie taki przykład, bo najlepiej działać na przykładach, wtedy to jest najbardziej i precyzyjne, i obrazowe. No więc wyobraźmy sobie taką sytuację, że w naszej młodości zmarł bezdzietnie jakiś członek naszej dalszej rodziny. I ta osoba miała mieszkanie własnościowe. Następnie w tym mieszkaniu po śmierci krewnego zamieszkał jeden z nieformalnych spadkobierców, no bo rodzina wtedy nie miała głowy do uregulowania jakoś tych kwestii spadkowych w tamtym czasie. No i sobie dalej ten dalszy członek rodziny mieszkał. No ale wchodzimy w dorosłość, minęło kolejne 20 lat, no i ten krewny również umiera. No i zostajemy z taką sytuacją. My byliśmy jedynymi takimi osobami z rodziny, z którymi ten krewny utrzymywał kontakt. My tylko się nim interesowaliśmy, sprawowaliśmy opiekę. No i tym samym tylko my jesteśmy po śmierci takiej osoby no de facto w posiadaniu tej nieruchomości, tylko my mamy klucze do mieszkania. No i chcielibyśmy coś z tym mieszkaniem zrobić, zamieszkać w nim, nie wiem, wynająć, albo chociażby no, uzyskać środki z sprzedaży tego mieszkania i sobie jakoś tam je spożytkować. No ale nie jest to takie łatwe, bo te 20 lat temu, kiedy zmarł pierwszy z naszych krewnych, nic nie zostało załatwione. No i tak naprawdę na dzień dzisiejszy my nie wiemy, kto dokładnie jest spadkobiercą, nie utrzymujemy specjalnie kontaktu z dalszą rodziną, no i to wszystko się tak rozmywa. No i jak się do tego zabrać? No więc w pierwszej kolejności musimy wrócić do tego stanu sprzed 20 lat i zobaczyć, jaki jest krąg spadkowy po tej pierwszej osobie. Jak to już ustalimy, a tutaj będziemy potrzebować być może jakichś informacji od starszych członków rodziny, będziemy musieli ustalić krąg spadkowy po tej drugiej osobie zmarłej. No i tutaj czeka nas podobne ćwiczenie.
Jeżeli mamy jakieś podejrzenie, że no jeden ze spadkobierców mógł nie dożyć do dnia dzisiejszego, na przykład, no już na przykład by było osobą około stuletnią, no to wiadomo, że zmniejsza to prawdopodobieństwo. Wtedy na moment wszczynania postępowania, ja mam taką praktykę, jeżeli nie uda mi się nic dowiedzieć w urzędzie, to ja mam taką praktykę, żeby jednak wskazywać takie osoby, ale jeszcze zanim o tym. Przed złożeniem do sądu wniosku o stwierdzenie nabycia spadku po jednej i drugiej osobie zmarłej, my musimy, a powinniśmy przynajmniej poszukać adresów tych potencjalnych spadkobierców. Do części pewnie będziemy mieć adres choćby stary i to jest ok, nawet ten stary możemy próbować wykorzystać, ale do części kompletnie takiego adresu posiadać nie będziemy. Co nam pozostaje w takim wypadku? Możemy się udać do urzędu gminy, jakiejkolwiek tak naprawdę według naszego miejsca zamieszkania, i złożyć wniosek o wydanie danych ewidencyjnych o adresie zameldowania osoby nas interesującej. No i tutaj musimy uzasadnić, dlaczego to potrzebujemy, wykazać tak zwany interes prawny. No i często się niestety spotykamy ze ścianą, bo nam urząd mówi, że on nie widzi interesu prawnego, że to jest jakaś tam dalsza rodzina i on może takie dokumenty, takie informacje przekazać, ale na zobowiązanie sądu. No i wtedy mamy pewien problem, bo nie możemy wskazać żadnego adresu we wniosku o stwierdzenie nabycia spadku. Na szczęście jest to takie postępowanie tak zwane nieprocesowe, gdzie my możemy złożyć wniosek bez adresu, wskazując właśnie na te okoliczności, że próbowaliśmy, ale nam się nie udało przed urzędem. I sąd z urzędu tak zwanego, czyli sam musi podjąć czynności zmierzające do ustalenia adresu takiej osoby, albo chociażby zobowiązać nas już wtedy, już po złożeniu sprawy do wskazania takiego adresu. Mamy wtedy pismo z sądu, idziemy ponownie do urzędu, dostajemy adres zapewne, no chyba że osoba w ogóle nie jest nigdzie zaewidencjonowana pod żadnym adresem, no wtedy powstaje problem. No dobrze, ale dowiedzieliśmy się o adresie w ten czy inny sposób, może my wskazaliśmy jakiś stary adres i sąd próbuje doręczyć takiemu spadkobiercy potencjalnemu odpis naszego wniosku. No i spotyka się znowu ze ścianą, no bo ten delikwent nie odbiera korespondencji pod danym adresem, być może w ogóle tam nie mieszka, być może wyjechał na wakacje, a być może specjalnie nie odbiera nic z sądu. Żeby to sprawdzić, jaka jest prawidłowa wersja, sąd zobowiąże nas do doręczenia zastępczego tak zwanego, czyli przez komornika. Dostaniemy plik przesyłki sądowej, w którym jest m.in. nasz wniosek, nie otwieramy tego pod żadnym pozorem.
I musimy tą paczkę wraz z wnioskiem odpowiednim skierować do komornika właściwego dla rewiru potencjalnego miejsca zamieszkania tego interesującego nas człowieka. Komornicy, to też zależy od komornika, jak bardzo się zaangażują w szukanie delikwenta, bo no, mają pewne zakresy, czasami korzystają z tego, czasem nie. Niemniej na pewno udadzą się pod wskazany przez nas adres potencjalnego miejsca zamieszkania, wypytają ewentualnie sąsiadów i zobaczą, czy ktoś o tym nazwisku, imieniu faktycznie tam mieszka. Jeżeli mieszka, jeżeli da się potwierdzić ten adres, a najlepiej jeszcze jeżeli przesyłkę odbierze bezpośrednio zainteresowany pod danym miejscem zamieszkania, no to jest super. Jeżeli nie, no to komornik zwraca nam dokumenty do doręczenia, mówiąc, że nie udało mu się doręczyć, no i wtedy wracamy do sądu z taką informacją. I teraz pauza, bo tak jak powiedziałem, te kwestie są dość uniwersalne dla różnych postępowań. I teraz chciałbym taki małe wtrącenie zrobić. Jeżeli taka sytuacja, którą mamy do czynienia, wydarzyła się w normalnym procesie, czyli na przykład pozwaliśmy tego nieznanego z miejsca zamieszkania i szukamy go przez komornika, tak, doręczeniem zastępczym, no to jeżeli by się okazało, że ten pierwotnie wskazany przez nas adres jest prawidłowy, komornik go potwierdzi, to ma to bardzo daleko idące konsekwencje procesowe, bo oznacza to, że tamto pierwotne doręczenie sądu, które podjął przed zobowiązaniem nas do doręczenia zastępczego przez komornika, jest skuteczne, a tym samym temu pozwanemu upłynął już termin na złożenie odpowiedzi na pozew, czy sprzeciwu od nakazu zapłaty na przykład. I taka osoba musi, jeżeli chce zaskarżyć nakaz bądź złożyć odpowiedź na pozew, musi wnieść o przywrócenie terminu na złożenie pisma procesowego i wyjaśnić, przynajmniej uprawdopodobnić przeszkody w niemożności złożenia pierwotnie. No dobrze, ale mamy też gorszą opcję, czyli nic nam nie udało się przez komornika ustalić, jesteśmy w punkcie wyjścia. Co wtedy?
I tutaj wchodzi instytucja kuratora dla nieznanego z miejsca pobytu. Nieznanego z miejsca pobytu. To jest taka instytucja, która jest też uniwersalna i wspólna dla wszystkich postępowań cywilnych, przynajmniej tych zwyczajnych, na przykład o zapłatę postępowań cywilnych, więc nie występuje tylko i wyłącznie w postępowaniach sądowych.
No więc jeżeli nie udało się doręczyć tego pisma przez komornika, albo wcześniej dostaliśmy informację, że dana osoba na przykład nigdzie nie figuruje w żadnych rejestrach i nie da się odnaleźć jej adresu, to istnieje podstawa do tego, żebyśmy złożyli do sądu wniosek o wyznaczenie przez sąd kuratora dla osoby nieznanej z miejsca pobytu. No bo to nie może być tak, że jeżeli ktoś nie ma takiego adresu, nie odbiera pism komorniczych i właściwie nie wiadomo, czy on mieszka pod tym adresem, to tamuje całkowicie postępowanie. No wtedy właśnie jest ta instytucja, o której mówimy, kurator dla osoby nieznanej z miejsca pobytu. Takimi kuratorami bardzo często są wyznaczani adwokaci, radcowie prawni, ale też spotykam się z taką praktyką, że niekiedy pracownicy sądu są wyznaczani. I obowiązkiem takiego kuratora jest dbanie o interes tej osoby, której nieznanej z miejsca pobytu, która nie wiadomo gdzie jest. Oczywiście takie postępowanie z udziałem kuratora wydłuża się, no bo sąd musi najpierw rozpoznać ten wniosek o wyznaczenie kuratora, następnie doręczyć mu odpis na przykład wniosku o stwierdzenie nabycia spadku, wyznaczyć mu termin, żeby odpowiedział. Okej, wydłuża się, ale to jest jakaś opcja, żeby sobie z tą negatywną sytuacją, że nie znamy adresu zamieszkania, poradzić. Ja pamiętam, że kiedyś jako młody adwokat zostałem wyznaczony takim kuratorem dla nieznanego z miejsca pobytu. No i proszę sobie wyobrazić, że historia wyglądała tak. W latach tam 70., 80. Mieszkała matka z córkami, która miała męża nie będącego biologicznym ojcem tych córek, który wyjechał w 85 roku do Niemiec. I od tego czasu te córki nie wiedziały, co się z nim dzieje. No, następnie ich matka zmarła i chciały uregulować stan prawny po tej zmarłej mamie. No, ale nie wiedziały, czy ten mąż tej matki, z którym nie mieli rozwodu, żyje, nie żyje, czy nadal jest w tych Niemczech, a może gdzieś indziej. No i wyniosły o wyznaczenie kuratora dla nieznanego z miejsca pobytu. No i ja zostałem wyznaczony takim kuratorem i miałem dwa obowiązki. Po pierwsze, to złożyć oczywiście odpowiedź na wniosek o stwierdzenie nabycia spadku wraz z wnioskiem o podział, dbać o interes tego tego nieznanego z miejsca pobytu, którego w Polsce nie widziano od 85 roku, no ale jakoś trzeba było o ten interes dbać. To jest po pierwsze. Po drugie, obowiązkiem takiego kuratora jest podjąć próbę znalezienia takiej osoby. Ja pamiętam, że wtedy napisałem pisma do jakichś tam urzędów w Niemczech, czy oni mogą mi udzielić informacji. Oni odpowiedzieli, że po pierwsze to mi nie mogą udzielić informacji, a po drugie to nie mają informacji o... To po pierwsze to nie mogą udzielić informacji, a po drugie nawet gdyby mogli, to takiej osoby to nie ma w ich rejestrach. W związku z tym, no tutaj gdzieś moja rola ograniczyła się do tego, aby dbać o ten interes właśnie nieznanego z miejsca pobytu i składać w jego imieniu pisma procesowe. No dobra, ale taki kurator ustanowiony dla nieznanego z miejsca pobytu został ustanowiony, złożył odpowiedź na pismo, bierze udział w tym postępowaniu. No i co dalej?
No więc dalej postępowanie powinno toczyć się normalnym trybem, czyli powinny zostać przeprowadzane dowody typu wyznaczona rozprawa i przesłuchiwani świadkowie, dowody z dokumentów, ewentualnie wyceny biegłego. I we wszystkich tych czynnościach udział powinien brać kurator i powinien składać pisma procesowe, jeżeli potrzeba. Na przykład w przypadku wyceny jakiejś nieruchomości taki kurator może składać zastrzeżenia do opinii i tak próbować dbać o interes swojego mocodawcy. Zajmując się sprawami spadkowymi, bardzo często słyszę pytanie, jak właśnie podzielić spadek pomiędzy nami a nieobecnymi spadkobiercami, bo wydaje się to trudne i tak faktycznie czujemy często, nie mając doświadczenia z tym, że może to być czasem wręcz niemożliwe. Niemożliwe nie jest. Oczywiście może to troszeczkę trwać, no ale daje nam jakąś to perspektywę na załatwienie sprawy i takie załatwienie prędzej czy później nastąpi. Więc tak, jak takie postępowanie o dział spadku po ustanowieniu już kuratora się toczy? W mojej ocenie to, co powinno się zdarzyć w takim postępowaniu, to jest czy to na wniosek kuratora, czy też przez sąd z urzędu powinien zostać sporządzony spis inwentarza, żeby nikt nie miał wątpliwości, jakie składniki majątku wchodzą w skład spadku, a jakie nie. I tutaj myślę, że kurator, dbając o właściwie interes, powinien taki wniosek przy dziale spadku złożyć. No i jak zostaną już te składniki ustalone, Konieczne jest ich wycenienie przez biegłego. I tutaj bardzo ważna informacja dużymi literami. Jeżeli ponieśliście Państwo jakieś nakłady na majątek spadkowy, czy to nakłady konieczne, czy to nakłady zwiększające wartość, na przykład nieruchomości, remont nieruchomości, dokumentujcie to Państwo. Musicie to Państwo zarówno fotograficznie, jak i dokumentowo, jakieś faktury, paragony, to wszystko zbierać, bo może się okazać, że w takim właśnie postępowaniu o dział spadku będziecie mogli to wykorzystać, aby na przykład zmniejszyć kwotę do spłaty na rzecz pozostałych spadkobierców. Więc jest to w Państwa żywotnym interesie. Jak już mamy wyceny składników majątku, mamy skład majątku również ustalony, no to sąd nas zapyta, jak my wyobrażamy sobie w ogóle podzielić ten spadek. Czyli czy my chcemy coś na wyłączną własność swoją ze spłatą na rzecz pozostałych spadkobierców, czy też chcemy tak zwanego podziału cywilnego, czyli w ogóle wszystko ma być sprzedane przez komornika i będziemy się dzielić pieniędzmi z pozostałymi spadkobiercami. No najczęściej w takich sytuacjach, kiedy mamy nieobecnych i wchodzi w skład spadku nieruchomość, no to ci nasi klienci, ci spadkobiercy chcą przyznania im na wyłączną własność nieruchomości z zobowiązaniem do spłaty tych nieobecnych osób. No i to jest faktycznie często działanie racjonalne, ale no dobrze, nawet ustalmy, że uzyskaliśmy takie postanowienie sądu przyznające nam wyłączną własność i zobowiązanie do spłaty pozostałych. Jak my mamy spłacić tych nieobecnych? No na szczęście znowu jest kolejna instytucja prawa procesowego. Wszystko tutaj na szczęście jest przewidziane, tak.
Wszystko w prawie opisane.
Więc musimy, znaczy musimy, nie, możemy.
Możemy, jeśli chcemy uregulować.
To jest nasza dobra wola. Jeżeli chcemy uregulować i mieć tematy z naszego punktu widzenia fair załatwione, no to składamy wniosek do sądu o zgodę na złożenie do depozytu sądowego pieniędzy. I to jest taki szczególny wniosek, jeżeli pieniądze chcemy składać do depozytu, że od razu też wpłacamy te pieniądze na rachunek depozytowy Ministerstwa Sprawiedliwości, dostępny na stronie każdego sądu. I jak sąd nam ten wniosek uwzględnia, tutaj nie ma czemu go nam nie uwzględnić, no bo znowu wykazujemy, że nie możemy się w żaden sposób porozumieć z tą osobą, że tutaj mamy takie postanowienie sądu nakładające na nas jakiś obowiązek. No więc Uwzględni nam zapewne sąd ten wniosek? No i czekamy dalej. Czekamy, czekamy, bo sąd oczywiście spróbuje znowu zawiadomić tego nieobecnego o złożeniu przedmiotu do depozytu. Być może znowu w tym postępowaniu będziemy mieć kuratora dla nieznanego z miejsca pobytu. Wszystko jest możliwe również. Niemniej, jak już dojdzie do tak zwanego skutecznego powiadomienia tego naszego wierzyciela o złożeniu przedmiotu do depozytu, taka osoba ma 3 lata na podjęcie depozytu. Jeżeli tego nie zrobi w ciągu 3 lat, my możemy złożyć do sądu wniosek o likwidację niepodjętego w terminie depozytu i wtedy sąd nam faktycznie te środki zwraca. No i wtedy mamy taką sytuację. Z jednej strony podjęliśmy wszystkie działania celem uregulowania naszych zobowiązań, z drugiej strony no, ta osoba nieobecna nie odzywa się. My środki, które zapłaciliśmy, no, uzyskaliśmy ich zwrot. No i tak naprawdę, jeżeli minie termin przedawnienia roszczenia tego spadkobiercy o zwrócenie mu ceny, no to jesteśmy wolni. Od tego zobowiązania staje się to tak zwanym zobowiązaniem naturalnym, czyli przedawnionym, niemożliwym do dochodzenia przed sądem.
Postąpiliśmy zgodnie z prawem.
Postąpiliśmy zgodnie z prawem, moim zdaniem bardzo fair. No a jeżeli ktoś nie dba o swoje interesy w Polsce, nie ma go tutaj, nie ma żadnych adresów, no to nie może się spodziewać, że te pieniądze teraz przez 100 lat będą na niego czekać.
I to nie jest już nasz problem.
Oczywiście.
Szanowni Państwo, dzisiaj podsumowując, powiedzieliśmy Państwu, jak podjąć właściwe kroki, jeżeli spotkaliście się z takim oto problemem, że musicie podzielić spadek, a nie znacie adresów, miejsca zamieszkania tej rodziny, z którą macie się podzielić. Oczywiście te kroki mogą wydawać się dosyć skomplikowane i często nie obejdzie się bez pomocy prawnika, który po prostu Państwa poprowadzi krok po kroku przez te różne, często skomplikowane instytucje prawne. Natomiast informacja pozytywna, z którą mamy nadzieję Państwa zostawić, jest taka, że jest możliwe uregulowanie spraw spadkowych, także wtedy, kiedy nie znamy adresów zamieszkania innych spadkobierców. Czasem zajmuje to długo, ale po prostu warto, żeby nie robić sobie problemów. Prosimy Państwa raz jeszcze o to, żebyście zostawili subskrypcję dla kanału, lajka pod filmem, no i jakiś komentarz, bo zawsze lubimy czytać te komentarze i odpowiadać na nie. No i co? Dziękujemy bardzo za dzisiaj i do zobaczenia już w kolejnych programach. Za dzisiaj dziękuję Państwu bardzo i Karol Wenus.
Marcin Lizurek?